Wszystko zaczęło się, gdy mój mąż musiał wyjechać służbowo do innego kraju i przebywał tam przez prawie miesiąc. W noc przed wyjazdem byłam bardzo chętna na miłe spędzenie czasu z nim, bo pierwszy raz miałam zostać sama na tak długo. Po tym, jak pomogłam mu w przygotowaniu bagażu, zaciągnęłam go do łóżka, żebyśmy mogli mieć chwilę intymności, ale biedny był tak zmęczony pracą, że odwrócił się i zasnął głęboko. Dodatkowo, jego lot miał odbyć się nad ranem. Zrobiło mi się go żal i pozwoliłam mu spać, mimo że miałam wielką ochotę na miłość. Rano, po tym, jak już wyjechał, zostałam trochę dłużej w łóżku i zasnęłam ponownie. Później obudziłam się, wstałam i poszłam wziąć prysznic. Kiedy się ubierałam, nie mogłam powstrzymać się od spoglądania na siebie w lustrze. BIA, jesteś naprawdę seksowna, pomyślałam, patrząc na swoje ciało gładkie i jędrne, z dużymi, ale mocno osadzonymi piersiami, które nie potrzebowały zbyt wiele wsparcia ze strony stanika, aby były ładnie uniesione. Przez dłuższą chwilę podziwiałam się w lustrze. Oglądałam swoje nogi, uda, pupę, która była tak często chwalona przez moje koleżanki na siłowni. Byłam gładko ogolona, bez żadnego włoska, który mógłby przeszkadzać mi w zabawie z mężem. Tak, BIA, warto było dbać o to ciało przez ten cały czas, prawda? Pomyślałam i zaśmiałam się cicho, robiąc warkocz z moich naturalnie blond, długich włosów. Uwielbiam warkocze, bo mój mąż mówi, że wyglądam wtedy jak niewinna dziewczynka. No dobra, czas zająć się życiem. Powiedziałam do siebie i szybko skończyłam się ubierać. W tym dniu było tyle rzeczy do zrobienia w domu, że nie mogłam już dłużej odkładać tych zadań. Najpierw zajęłam się stosem brudnych ubrań, które piętrzyły się w pralni. Włączyłam muzykę i zaczęłam prać. Chciałam skończyć szybko i przygotować obiad, bo miałam ochotę zaprosić koleżankę na lunch. Jednak moje plany nie poszły zgodnie z zamierzeniami. W połowie prania pralka się zepsuła. Woda wylała się na wszystkie strony. Wypowiedziałam niewinne przekleństwo i życzyłam sobie, żeby mój mąż był w domu, bo w takich przypadkach to on zawsze rozwiązuje problemy. Co za świetny sposób na rozpoczęcie dnia, narzekałam, nie mając pojęcia, co mnie jeszcze czeka. W internecie zaczęłam szukać numerów techników, którzy naprawiają pralki. Niezbyt długo trwało, zanim znalazłam jednego, który mieszkał dwa osiedla dalej. Zadzwoniłam, a mężczyzna był bardzo uprzejmy. Od razu zgodził się przyjechać i byłam bardzo szczęśliwa, bo był to typ mąż do wynajęcia.
Około 30 minut później ktoś zapukał do drzwi i otworzyłam. Dzień dobry, jestem technikiem, którego pani zamawiała, powiedział mężczyzna, a ja zobaczyłam, że jest młody. Miał około 25 lat. Nosił obcisłe dżinsy i całą spoconą koszulkę, która podkreślała jego mięśnie ramion i klatki piersiowej. Poczekaj chwilę, proszę, powiedziałam i szybko zamknęłam drzwi, bo musiałam przynajmniej założyć stanik pod znoszoną koszulką, którą miałam na sobie. I wtedy pojawił się problem. Nie mogłam znaleźć żadnego czystego stanika, a te, które nie były brudne, były mokre w pralce. Nie miałam wyboru. Wróciłam do drzwi i musiałam przyjąć młodego mężczyznę tak, jak stałam, w starej, znoszonej koszulce i szortach tak krótkich, że każdy mężczyzna by się ślinił. Wejdź, proszę. Jak masz na imię? Zapytałam i zobaczyłam, jak oczy technika skanują całe moje ciało. Eryk. Mam na imię Eryk. Odpowiedział i wszedł do środka. Szłam przed nim do pralni, a miałam wrażenie, że pożera mnie wzrokiem. Czułam się trochę nieswojo, chodząc przed obcym mężczyzną w takim stroju. Ale jednocześnie widziałam w jego oczach to, co rano zobaczyłam w lustrze. Muszę tylko iść do samochodu po narzędzia. Zaraz wracam, powiedział Eryk po zbadaniu pralki. W porządku. Idź, będę tu czekać. Odpowiedziałam i zostałam w pralni, podczas gdy on poszedł po potrzebne rzeczy do naprawy. Po tym, jak technik wyszedł, poczułam dziwne uczucie w ciele. Nigdy nie zdradziłam męża, ale w jakiś sposób ten mężczyzna mnie poruszył. Złapałam się na myśleniu o tym silnym facecie pachnącym potem. Ale nie zamierzałam tego robić. To by nie było sprawiedliwe, gdyby mój mąż wyjechał, a ja go zdradziła, i to właśnie z technikiem pralki. Lepiej było pozostać tylko przy myślach. Technik wrócił i dołączył do mnie znowu w pralni. Prawdopodobnie to coś prostego i nie zajmie mi dużo czasu, żeby to naprawić. Dodał. A ja tam stałam, patrząc, jak pracuje, wyobrażając sobie go bez tych znoszonych jeansów. Eryk, chciałbyś się czegoś napić? Zapytałam zza jego pleców, prawie dotykając swoimi piersiami jego pleców. W tym momencie odsuwał pralkę od ściany i rura pękła, wylewając na nas oboje ogromną ilość wody. Przepraszam, przepraszam, Wstał szybko, zaniepokojony, i udało mu się zamknąć wodę. Kiedy jednak odwrócił się, by na mnie spojrzeć, oniemiał z szeroko otwartymi oczami i otwartymi ustami. Wtedy zdałam sobie sprawę, że moja bluzka była tak mokra, że stała się całkowicie przeźroczysta, a moje piersi były widoczne i twarde. Boże! Powiedziałam przestraszona i opuściłam głowę. Moja twarz zrobiła się czerwona ze wstydu. Od razu zakryłam piersi rękami i próbowałam wyjść z pralni. Pójdę po ręcznik dla ciebie. Poczekaj chwilę. Powiedziałam, nie mając odwagi podnieść wzroku i spojrzeć na niego. I wtedy zobaczyłam wybrzuszenie w jego spodniach. Zorientował się, że patrzę, i złapał mnie za ramię. Nie musisz wychodzić. Pozwól mi tylko popatrzeć jeszcze trochę. Powiedział zdecydowanym tonem.
Ko.
Powiedziałam, wyrywając się, patrząc mu prosto w oczy. Nie jestem taką kobietą. Kiedy to powiedziałam, odwrócił się z powrotem do pralki i ponownie przeprosił. Co za niesytuacja. Ponad 8 lat małżeństwa i żaden inny mężczyzna nigdy nie widział mojego ciała w ten sposób, tylko mój mąż. A teraz technik to zobaczył, a jego ciało szybko zareagowało na to, co zobaczył. Nie mogłam się oprzeć. Te dżinsy zdawały się pulsować. Która kobieta BY to wytrzymała? Zbliżyłam się do Erika od tyłu i objęłam go w talii, ocierając się o jego plecy. Moje ciekawskie ręce zaczęły badać każdy centymetr. Byłeś tylko uprzejmy. Czy naprawdę zobaczyłeś coś, co ci się podobało? Zapytałam cicho. Przez kilka sekund stał nieruchomo, a potem położył swoją dłoń na mojej, delikatnie mnie prowadząc. Myślę, że to odpowiada na twoje pytanie, powiedział łobuzersko.
Chods tutaj, chods.
Powiedziałam, a on odwrócił się do mnie twarzą, patrząc prosto na moje ciało, całkowicie widoczne w mojej mokrej i przezroczystej bluzce. Jesteś piękna, powiedział, kładąc obie ręce na mnie i delikatnie głaskając. Uwielbiam, gdy mnie głaszczą, powiedziałam, oddychając coraz ciężej. Natychmiast pochylił się i zaczął spełniać wszystkie moje polecenia. Zaczęłam oddawać się namiętnie, podczas gdy on badał wszystko, jakby dostał nową zabawkę.
Czułam elektryczne dreszcze przebiegające przez moje ciało, w górę i w dół. Rozkoszowałam się tymi cudownymi uczuciami przyjemności przechodzącymi przez moje ciało. Nagle stracił cierpliwość i rozerwał moją bluzkę na strzępy, co nie było trudne, ponieważ była to stara i wyblakła bluzka. Technik tylko się uśmiechnął i obserwował mnie. Gdy klęknęłam przed nim, biedak ledwo mógł w to uwierzyć. Czułam, jak jego nogi drżały. Nazywaj mnie BIA. Mówiłam. W kilka sekund wziął mnie na ręce i posadził na pralce. Uznałam to za bardzo romantyczne, bo to pierwszy raz, kiedy mężczyzna zrobił to w ten sposób. Już robiłam tour po domu z moim mężem, ale pralka nigdy nie była w to zaangażowana. Po tym, jak pocałował mnie w usta, zaczął całować mój brzuch, rysując linię, która schodziła i wracała. Co za cudowna gra uwodzenia. Spojrzał tylko w górę i nasze oczy się spotkały. Wymieniliśmy zuchwałe uśmiechy, jak dwie osoby, które dokładnie wiedzą, co robią. Wzdrygnęłam się, gdy włączył pralkę. Szaleństwo! Boże, mój mąż mnie zabije. Powiedziałam i wydałam okrzyk przyjemności. Zeszłam z pralki i stanęłam do niego tyłem, wypinając się i opierając na pralce. On podszedł powoli, zaczął całować moją szyję i dawać klapsy, o które desperacko prosiłam. Zamknęłam oczy w tej zmysłowej tańcu. Po latach małżeństwa całkowicie oddałam się innemu mężczyźnie. I wcale się tym nie przejmowałam. Wiedziałam, że to ryzyko, bo mam bardzo plotkarskich sąsiadów, ale o tym pomyślę później. Wypięłam się trochę bardziej, jak poprosił, sunąc pysznie. Stałam na palcach, całkowicie oddana temu momentowi. Owinął moją warkocz wokół jednej z rąk, używając jej jak wodze. W tej chwili zdałam sobie sprawę, że jestem naprawdę zgubiona. Nazywaj mnie BIA. Nazywaj mnie BIA. Mów do mnie po imieniu. Mów moje imię. Nazywaj mnie po imieniu. Mocno trzymałam się pralki, a on szeptał moje imię 4 razy do mojego ucha. To było jak otwieranie szampana. Poszłam wziąć prysznic i pozwoliłam mu skończyć naprawę. Myślę, że już zrobiłam swoją część. Kiedy wyszłam z prysznica, czekał na mnie z rachunkiem za naprawę pralki. Bardzo dziękuję za naprawę. Mam wrażenie, że ta pralka będzie potrzebowała jeszcze kilku regulacji za kilka dni. Powiedziałam i uśmiechnęłam się do niego, na co on odpowiedział uśmiechem. Następnie dał mi jeszcze jeden pocałunek w usta i wyszedł.
Potem celowo zepsułam kilka rzeczy w domu, żeby Eryk mógł przyjść i naprawić je, i żeby dał mi to, co zrobił za pierwszym razem. Teraz jestem ciągle rozpalona, zawsze wyobrażając sobie, co jeszcze wymaga naprawy w moim domu. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film.